Witajcie kochani, przyjrzymy się dzisiaj wizji naszego dyżurnego jasnowidza Krzysztofa Jackowskiego w interpretacji redaktora Roberta Bernatowicza. Wizja według obu panów dotyczyła niedawnej katastrofy małej łodzi podwodnej Titan, która implodowała w oceanie w drodze do wraku Titanica. Zobaczmy zatem fragment rozmowy obu panów.
Cześć Krzysiu, witam Ciebie serdecznie.
Halo?
Słyszysz mnie?
Witam cię, Robert. Słyszę cię dobrze?
No słuchaj, zadzwoniłem do Ciebie, bo robię audycję też o tym niezwykłym wydarzeniu, które wstrząsnęło całym światem, jak wiemy.
Mhm.
No i mamy tą Twoją, słuchaj, wizję z 11 czerwca 2021 roku.
Tak.
Powiem szczerze, ja myślałem, że ona jest z ubiegłego roku. Ona była rzeczywiście z 2021 roku.
Tak.
Jak ten czas leci niesamowity.
Pierwszego tak.
I słuchaj, no ja może przypomnę tobie ten tekst, bo może nie pamiętasz.
Leci.
Człowiek albo dwóch, albo trzech ludzi w czymś metalowym nie mogą wyjść. Jest walka o ich życie. Kompletnie nie wiem, do czego to przyłożyć, mówisz, drogi Krzysiu. Kojarzy mi się coś prostokątnego, metalowego. Jedna, dwie lub trzy osoby są w tym czymś. Walka z czasem, żeby ich uratować. No Krzysiek, no to jest no to jest ewidentnie po prostu opisujesz to, co mieliśmy okazję teraz obserwować.
Tak. Pamiętam to.
Zróbmy małe podsumowanie, skonfrontujmy informacje z wizji jasnowidza, które potwierdził redaktor Bernatowicz z faktami. Po pierwsze, łódź podwodna Titan została zbudowana głównie z włókna węglowego, co zresztą w początkowych minutach swojego nagrania pan Robert sam przyznał, jednak w wizji Jackowskiego obiekt zbudowany jest z metalu. Następnie panowie zabrali się za kształt obiektu. Pan Jackowski w wizji zobaczył coś prostokątnego. Prostokąt nie jest nawet formą przestrzenną, czyli nie może być żadnym pojazdem, a Titan był w pełni okrągły, obły dla rozłożenia napięć, łodzie podwodne nigdy nie są kanciaste. Następnie pan Jackowski bardzo precyzyjnie podaje liczbę osób, mówi, że widzi jedną, dwie lub trzy osoby. W Titanie, jak wiemy, było 5 osób, a to jest duża różnica. Teraz natrafiamy na zbieżne informacje, mowa mianowicie o walce z czasem. Mało to mówi o samej katastrofie, ale nie można tego uznać za potwierdzenie wizji, kiedy wszystko inne, co wyrzucił z siebie pan Jackowski, nie zgadza się nawet w 1%, a ma większe znaczenie. Niestety pan Jasnowidz ani pan Bernatowicz nie podali nawet przybliżonej daty czy miejsca katastrofy, a szkoda. Po analizie należy powiedzieć, że nawet mało rozgarnięty orangutan nie uzna wizji pana Jackowskiego za wizję katastrofy Titana, nic w tej wizji się nie potwierdziło. Należy powiedzieć, że wizja pana Jackowskiego to dzikie bzdury, a interpretacja redaktora Bernatowicza to czyste idiotyzmy.
Można odnieść wrażenie, że pan Jackowski występuje w roli maszyny losującej słowa, a to, co z siebie wyrzuci pan Bernatowicz, interpretuje na siłę bez chwili refleksji i bez patrzenia na fakty. Posłuchajmy kolejnego fragmentu.
Ale ja pomyślałem, drogi Krzysztofie, że to było tak, że ty widziałeś na przykład katastrofę lotu w kosmos.
Dlatego tu się tego poczuć.
No bo wtedy, pamiętasz, leciał Jeff Bezos, leciał w kosmos i ja byłem przekonany, że to jest to, tak?
Tak.
Trochę mi tam nie pasowało, bo tam leciało trochę więcej ludzi, no jakoś tak, ale wiesz, no dobrze, może ich nie będą w stanie sprowadzić z orbity, wiesz, różnie to bywa.
Tak jak usłyszeliśmy, pan Bernatowicz wizję, która nawiedziła Jackowskiego 2 lata przed katastrofą Titana, próbował już wcześniej na siłę doczepić do startu rakiety Bezosa, jednak na szczęście dla pasażerów wszyscy szczęśliwie wrócili na ziemię. W obłokach został jednak redaktor Bernatowicz i nadal szukał możliwości doczepienia tych bzdur do innego wydarzenia. Co ciekawe, w tamtym przypadku inną liczbę pasażerów niż w wizji pan redaktor ładnie zauważył. W dalszej rozmowie obu panów niejako przy okazji usłyszymy o innych, trafnych jak obaj twierdzą wizjach, ale zostańmy jeszcze przy Titanie i Titaniku.
My to robimy. Krzysiu, zwróć uwagę, to są bardzo bogaci ludzie, którzy zginęli. Na Titaniku zginęli także bardzo bogaci ludzie.
Tak.
Tak?
Oczywiście.
Niby drobiazg, ale zwróć uwagę, że tu podobieństwo jest.
Widzisz, dla nas się wydaje taki Titanic tragedią, a dla być może setek ludzi, ja nie wiem dokładnie ile zginęło tych ludzi, ale dla tych, którzy zginęli, to była tragedia i za chwilę wolność.
Ponad 2000.
Oba fragmenty na pierwszy rzut oka nie mają żadnego znaczenia dla omawianej wizji, ale tak naprawdę mają kolosalne znaczenie dla oceny postawy obu panów, a szczególnie pana Bernatowicza. W pierwszym fragmencie pan Robert, szukając znowu na siłę zbieżności w katastrofach Titanica i Titana na potrzebę potwierdzenia swojej teorii o karmie i reinkarnacji, powiada, że w obu katastrofach zginęli bardzo bogaci ludzie. W rzeczywistości w katastrofie Titanica bardzo bogaci ludzie uratowali się, a zginęli biedni pasażerowie dolnych pokładów. To pokazuje nam, jakie podejście do faktów ma pan Robert. W drugim fragmencie pan Robert podaje pomocną dłoń jasnowidzowi i podaje liczbę ofiar katastrofy Titanica. Ta liczba to według niego ponad 2000 osób. W rzeczywistości zginęło 1505 osób, ponad 500 mniej niż twierdzi pan Robert. I ta pomyłka ma kolosalne znaczenie przy ocenie postawy pana Roberta. Otóż pan Robert jest dziennikarzem jednej ze stacji telewizyjnych. Jest to stacja zblatowana z partią PiS i żeby nie reklamować tej stacji, nie podamy nazwy. Po dziennikarzu spodziewamy się rzetelności i podawania prawdy, nie oskarżamy pana Roberta o kłamstwo, ale o bezrefleksyjne palnięcie czegokolwiek, aby tylko coś powiedzieć. Ot, palną głupotę.
Pan Robert w swoich audycjach często mawia, że kłamać nie można nawet w małych sprawach, bo traci się wiarygodność w dużych. Idąc analogią należy stwierdzić, że jeśli ktoś pozwala sobie na rzucanie losowej głupoty w małych, łatwo weryfikowalnych sprawach, w dużych sprawach też będzie pozwalał sobie na podobne zachowania. Wracamy do wizji.
Ale Robercie, czy ty sobie przypominasz, jak właśnie na kanale Fundacja Nautilus ja rozmawialiśmy o tej, że na wschodzie świata wybuchnie wielka beka, pamiętasz?
Natomiast no tak, tak było, tak.
Pamiętasz tą wielką bekę? I co? I Fukushima, i zdarzenia w Fukushimie. Ty później pisałeś nawet artykuł w Nautilusie, a ja mówiłem o tej wielkiej, wielkiej bece.
To prawda.
Cudowne, prawda? Trudno powstrzymać się od śmiechu. Pana Jackowskiego nawiedziła potworna wizja, w której na wschodzie świata wybucha wielka beka, która to beka według jasnowidza i niezmordowanego poszukiwacza wyjaśnień tych nikomu niepotrzebnych wizji redaktora Bernatowicza zwiastowała wybuch elektrowni w japońskiej Fukushimie. To teraz fakty. Po pierwsze, elektrownia w Fukushimie nie przypomina z wyglądu wielkiej beki, wygląda raczej jak elektrownia atomowa normalnych rozmiarów. Po drugie, w Fukushimie nie doszło do żadnego wybuchu, tylko do utraty zasilania i zaniku chłodzenia, a to stało się przyczyną przegrzania reaktorów. W elektrowni w Fukushimie nie było wybuchu jądrowego, ale wskutek wysokich temperatur doszło do reakcji chemicznej cyrkonu z parą wodną, która spowodowała wydzielenie wodoru poza pierwotną obudowę bezpieczeństwa. Po trzecie, wschodnia część świata obejmuje wschodnią półkulę od zerowego do 180 południka, nie można tego uznać za trafne podanie lokalizacji. I teraz nasza kolej na interpretację wizji, chodzi tutaj o wielką bekę z jasnowidza i redaktora.
Ja jej powiedziałem tak, czy pamięta pani tą katastrofę samolotu w Gibraltarze, gdzie zginął Sikorski? Ona mówi tak. Ja mówię, to będzie podobna katastrofa w przyszłości polskiego samolotu, tylko że zginie cały rząd. Tak jej dokładnie powiedziałem. Oczywiście nie zginął cały rząd, ale zginęła cała śmietanka łącznie z prezydentem na uchodźce i z prezydentem obecnym. Cała śmietanka ludzi ważnych w Polsce. Więc zwróćmy uwagę.
No to ja tylko powiem, tak, to ja tylko powiem, że Sikorski zginął w Gibraltarze w katastrofie, leży na Wawelu, w tej samej krypcie, w której leży Lech Kaczyński, tuż 2 metry obok niego, który zginął w praktycznie takiej samej katastrofie.
Dokładnie. Byłem tam i stałem koło dwóch.
Stałem koło tych dwóch mogił.
Mówię w takiej samej, dlatego że tak samo są teorie spiskowe i jedna i druga ma katastrofa teorii. Zresztą podobieństw jest bardzo dużo, w tym sensie takiej samej, bo oczywiście to są zupełnie różne katastrofy.
Dlatego, Robert, ale zobacz, zobacz, czyli katastrofa smoleńska była przeznaczeniem, ale Robert,
No i porównaj sobie zdjęcia, przyjacielu, porównaj sobie zdjęcia Lecha Kaczyńskiego i Sikorskiego. Tak tylko ci tak delikatnie zasygnalizuję, spójrz na te zdjęcia. Był moment, kiedy Sikorski nosił lekki wąsik i sobie weź zdjęcie Kaczyńskiego z lekkim wąsikiem i będziesz zdziwiony.
dobrze. Robert, a jeszcze ci jedną rzecz powiem. Katastrofa smoleńska była przeznaczona.
Mhm.
I ja wtedy Lepperowi powiedziałem, że Tuska w ogóle nie widzę, żeby kandydował, a Kaczyński, mówię, nie będzie prezydentem, bo widzę go, jak leży w łożu w Sejmie. On śpi w łożu w Sejmie. On sobie to w notes zapisał.
Nie, ty powiedziałeś na katafalku, Krzysiu, ja dokładnie to pamiętam. On leży i śpi na katafalku.
Nie, w łożu, Robercie, w łożu. Śpi w takim starodawnym łożu, tak w Sejmie, że w Sejmie między mównicą tam stoi łoże i on tam śpi.
W łożu, aha.
Następnie chłopcy starają się udowodnić, że jeden z nich przewidział katastrofę smoleńską. I znowu pokraczna logika obu delikwentów sprowadza na manowce. Jasnowidz mówi o całym rządzie w samolocie, co się nie sprawdziło, utrzymuje, że istnieją podobieństwa między katastrofą smoleńską a katastrofą samolotu z Sikorskim koło Gibraltaru. Warto przypomnieć, że przyczyną katastrofy samolotu z Sikorskim było zablokowanie steru wysokości, natomiast katastrofa smoleńska to typowa katastrofa, gdzie pod pośrednimi naciskami Kaczyńskiego piloci sprowadzili samolot poniżej bezpiecznej wysokości. Kaczyński w przeciwieństwie do Sikorskiego leciał do Smoleńska w ramach kampanii wyborczej, bo jak wiemy latał tam tylko w latach wyborów, w pozostałych latach pamięć o zbrodni katyńskiej miał gdzieś, że o alkoholu nie wspomnimy. Następnie pan Bernatowicz doszukał się podobieństw fizycznych Sikorskiego i Kaczyńskiego, czego na zdjęciach nie widać, a same porównanie Sikorskiego i Kaczyńskiego to najdelikatniej mówiąc nieporozumienie, to jakby porównywać Mercedesa do Trabanta. Pan Jackowski wspomina także, jak opowiadał Lepperowi, że Kaczyński nie będzie prezydentem na drugą kadencję, bo będzie spał w łożu koło mównicy w Sejmie. Nie da się tego w żaden sposób skomentować. Lecimy dalej.
Ale ja jestem pewny, że te rzeczy się wydarzą.
Ja wiesz, znając się tyle lat, niestety obawiam się, że one się naprawdę mogą wydarzyć.
Zobacz, Robercie, tyle lat, ale Robert, zrozum, tyle lat powtarzałem dwa zdania.
Tak.
Kupę lat w latach między 2010 a 2020, krótko, że będzie wojna na świecie i powiedziałem, krótko przed tą dużą wojną na świecie ludzie będą w Polsce i w Europie będą bali się oddychać.
Tak.
No zobacz, mieliśmy pandemię. Jak już pandemia zaistniała i widziałem, że nosimy wszyscy maseczki, wtedy wiedziałem, że będzie zaraz potem wojna, ponieważ to jest wypełnienie się tej wizji.
Wiesz, gdybym ja powiedział, że będzie w przyszłości wojna, słuchaj, to bywa, to się zdarza.
Tak jest. Tak.
Tutaj można byłoby mieć różne za i przeciw, ale jeżeli ja mówię, że krótko przed dużą wojną na świecie ludzie w Polsce i w Europie będą bali się oddychać, to stary, to mamy tutaj do czynienia z czymś bardzo istotnym.
Oczywiście.
Tak, nie mogło się obejść bez wizji o pandemii COVID i wojnie na Ukrainie, przeanalizujmy. Pan Jackowski grzmiał w przeszłości, że ludzie w Polsce i Europie będą bali się oddychać, co potwierdza przewidzenie przez niego pandemii COVID. Szkoda tylko, że zapomniał, jak sam wielokrotnie mówił już podczas pandemii, że to zwykła grypka, bagatelizując zagrożenie, jakoś wtedy nie bał się oddychać. Poza tym, pandemia COVID objęła cały świat, a nie tylko Polskę i Europę, jak śnił w wizji Jasnowidz. Powyższych informacji nie można w żaden logiczny sposób uznać za wizję pandemii COVID. Mowa o dużej wojnie z wizji jako o wojnie na Ukrainie to także grube nieporozumienie. Nie chcemy w żaden sposób bagatelizować tej strasznej wojny, ale nie jest ona duża, tylko regionalna, działania nie obejmują nawet połowy Ukrainy. Zbliżamy się powoli do końca i czas na analizę przypadku i wyjaśnienie, jak to jest z wizjami Jackowskiego. Pan Jasnowidz prowadzi swój kanał od początku 2018 roku i wysmażył tam już ponad 600 filmów, na których godzinami ładuje ludziom kit. Jego wypowiedzi mają charakter losowego dobierania zdań. W tym całym szale i milionach słów nikomu normalnemu nie chciałoby się taplać i doszukiwać sensu, jednak tutaj cały na biało lotem koszącym wjeżdża redaktor Robert Bernatowicz, który, jak pokazaliśmy powyżej, zrobi wszystko, żeby spiąć brednie jasnowidza z dowolnym zdarzeniem. Można odnieść wrażenie, że pan Robert ma zerowe wymagania odnośnie do faktów i prawdy. Szeroko przeanalizowaliśmy przykład katastrofy Titana i zerowej zbieżności z wizją pana Jackowskiego. Wyobraźmy sobie teraz, że pan Robert zamówił u pana Jackowskiego, który na potrzeby tego przykładu jest budowlańcem, budowę domu. Ma to być dom jednorodzinny jak na zdjęciu, zbudowany w Warszawie na ulicy Kąkolowej 12. Ma być zbudowany z cegły i musi zostać zbudowany w terminie jednego roku i ma mieć 5 pokoi. Pan Jackowski zabiera się za budowanie domu, a w efekcie zamiast domu pan Jackowski wyrecytował panu Robertowi własnoręcznie napisany wiersz o makowcu, a do tego nie w Warszawie, tylko w Kłajpedzie i to 50 tygodni przed terminem. Ciekawe, czy w takim przypadku pan Robert krzyknie gromko: brawo Krzysiu. Trafiłeś.
Jak widać, wizje pana Jackowskiego nie są nic warte, interpretacje pana Bernatowicza także nie mają żadnej wartości poza wartością, jaką jest ich przyjaźń. Tylko czemu męczą tymi rewelacjami ludzi? Wiadomo od dawna, że większość widowni tak zwanych ezoterycznych, niezbadanych, paranormalnych czy spiskowych treści to jednostki raczej mało rozgarnięte, żeby nie powiedzieć, że są to kompletni idioci. Widać to w komentarzach pod filmami obu panów. Widać to szczególnie pod filmami pana Bernatowicza, który regularnie kasuje nieprzychylne komentarze, a zostawia tylko umizgi klakierów i tępych potakiwaczy, bojąc się skonfrontować z rzeczywistością. Istnieje oczywiście szansa, że obaj panowie celowo ładują tępakom mokry kit tylko żeby zarobić kasę na donatach i reklamach i tutaj pan Robert wykazuje dużą aktywność w internetowych żebrach. Na tym kończymy. Jeśli podoba się Państwu analizowanie proroctw internetowych proroków, to napiszcie o tym w komentarzach. Takich proroków jak Jackowski jest więcej i podobnie jak Jackowski nigdy nic im się nie sprawdziło. Zapraszamy także do komentarzy na temat proroctw pana Jackowskiego. Powiedzcie, czy przemawiają do Was podawane przez niego rewelacje. Przypominamy, że kanał Odklejenie Mózgowe zajmuje się wszelkiego rodzaju szurami i foliarzami internetowymi, ale w oparciu o merytorykę i prosimy o takie merytoryczne komentarze. Prosimy odnosić się do faktów i poprzeć je dowodami. Postaramy się odpowiedzieć na większość komentarzy, a na zupełny koniec.
O, tak, tak.
Zresztą biorąc pod uwagę, ale zwróć uwagę, Krzysztof, zobacz Krzysztof, Robert.
Jackowski tak się zakałapućkał w zeznaniach, tak się zapętlił, że zapomniał, że nie rozmawia z samym sobą, tylko z panem Robertem. Duża buźka, cześć, do następnego razu.